Wydaje mi się, że ta pierwsza próba, kiedy spotkaliśmy się w gościnnych progach księży Filipinów, była wczoraj. Zebrało się grono założycielskie, Bartek Szłakiewicz, Tomasz i Monika Stecowie i ksiądz Paweł Cys. Wymyślili taką ideę i tak już trwamy właśnie 10 lat.
Przyszli pasterze z pola, śpiewali mu radośnie, a mały Jezus nic ich nie słuchał i płakał jeszcze głośniej.
Tak sobie ambitnie zaplanowaliśmy 10 koncertów na dziesięciolecie. Dziś jest pierwszy z nich. Prowadziliśmy już rozmowy z licznymi organizacjami na terenie miasta Tarnowa i mamy nadzieję, że te 10 koncertów, czyli 9 pozostałych, uda nam się na terenie Tarnowa i okolic zorganizować w tym roku. Jedną z gałęzi działalności tarnowskiego chóru GOS.PL jest właśnie działalność charytatywna. Także bardzo rzeczywiście tam, gdzie możemy, zawsze włączamy się i śpiewem zbieramy pieniądze na szczytne cele.